No to się przyznam tam do jednej rzeczy. Nieźle żeśmy się ubawili wtedy. Mam prawo nazywać go jak brata. Coś więcej nawet jak przyjacielem. Ja z całą otwartością mówię, że był jak, jak mój brat, bo tak traktowaliśmy się nawzajem. Znaliśmy się od prawie czterdziestu lat i towarzyszyliśmy sobie jako księża i przyjaciele, jak bracia w życiu kapłańskim, w służbie Kościołowi. Byliśmy do końca ze sobą szczerzy, więc mam prawo nazywać go jak brata. Nasze bardzo głębokie rozmowy o sprawach najbardziej istotnych dla życia, dla zbawienia, dla kapłaństwa. Z nikim nie byłem tak szczery jak z nim w naszych rozmowach, w dzieleniu się swoimi wątpliwościami, radościami. I przyznam, że nikt mnie tak nie rozumiał, jak właśnie ksiądz Piotr, kiedy dzieliłem się wszystkim z nim, a on ze mną. Jak Bóg jest naprawdę miłosierny. To jest temat, który się nieustannie przewijał w jego kazaniach, który powodował, że nie tylko świeckich porywał do Pana Boga, ale także dawał takie uspokojenie również i dla swoich kolegów, przyjaciół. To, o czym wspomniałem, o tych długich rozmowach i, i możliwość takiego pobycia z nim i spędzania czasu w różnej formie, bo był to, to przede wszystkim taki oddech dla serca, dla, dla umysłu, zawsze pożytecznie spędzony czas. Że on się chciał ze mną przyjaźnić, bo jesteśmy tak różnymi osobowościami, mieliśmy tak różne charaktery, a ja wtedy, gdy przyszedłem do seminarium, pełen kompleksów, chłopak z Pragi i nagle już wtedy taki znany kleryk Pawlukiewicz na poważnie chciał się zakumplować ze mną. To było dla mnie takie na początku bardzo duże wyróżnienie, tak się czułem, a, a potem ta taka lojalność w takim towarzyszeniu sobie w radościach i smutkach kapłańskiego życia było czymś nieocenionym.
No było ich wiele, no, no, no to się przyznam tam do jednej rzeczy. Jedna z zabawniejszych sytuacji miała miejsce kilkanaście lat temu, kiedy Piotrek jeździł bardzo dużo i głosił rekolekcje i dał się namówić jednemu księdzu, żeby powiedział rekolekcję do dzieci. Ten proboszcz go prosił, on nie brał do dzieci. W końcu uległ i zadzwonił do mnie: Boguś, ty trochę mówisz do dzieci, przyjadę do ciebie, żebyś mi powiedział, jakie tematy poruszasz, o czym mówisz. I on przyjechał. Ja mówię: Peter, dobrze, że jesteś. Więc słuchaj, jeśli chodzi o rekolekcje, to ja przede wszystkim opieram się na twojej książeczce, którą napisałeś w osiemdziesiątym siódmym roku na Kongres Eucharystyczny do kazań yy, o dzieci. Tam są świetne przykłady i dlatego polecam ci y, książeczkę y, z kazaniami dla dzieci niejakiego księdza Piotra Pawlukiewicza. I on wtedy sobie przypomniał, y, że on taką napisał książeczkę, o której kompletnie zapomniał, bo to była forma broszurki. No i potem zresztą to wydał, ale nieźle żeśmy się ubawili wtedy. Że był do bólu normalnym człowiekiem, normalnym księdzem, chociaż wiele osób postrzegało jako kogoś niedostępnego, to była często jego maska, a całe jego człowieczeństwo i normalność wychodziła wtedy, kiedy razem wyjeżdżaliśmy, szczególnie na, na urlopy. No, taka ludzka tęsknota, taka zwyczajnie przyjacielska tęsknota, ale towarzyszy poczucie jakiegoś takiego pokoju serca, że on już wszystko wie, będąc po drugiej stronie, że on już teraz, wyzwolony z tego cierpienia, żyje pełnią życia Bożego. Aż tak głęboko nie wchodziłem, ale, ale ciągle pojawia mi się jego oblicze gdzieś tam w chwilach takich zadumy, czy w kościele, czy, czy w mieszkaniu. Gdzieś tam ciągle, ciągle go widzę, jak on nawet już pod koniec życia nieporadnie wchodził, siadał, pomagałem mu. No i to pytanie zawsze, i Kowalczyk, co tam słychać? Nie odjechało to do końca. Jakoś towarzyszy mi to zupełnie inaczej. Odnoszę myślami się czasem. Piotrze, ty dobrze wszystko już wiesz i często przyzywam jego imienia. Wiesz jak jest, no to pomóż.
Żyjcie tak, jak kochacie to życie tutaj na ziemi, ale, ale jak będziecie w niebie, to już nie będziecie chcieli wracać do tego życia na ziemi. Jestem o tym przekonany. Ksiądz Bogusław Kowalski, przyjaciel księdza Piotra Pawlukiewicza, czterdzieści lat znaliśmy się bardzo dobrze.